Witaj. Chcę Ci dzisiaj przypomnieć o tym, kto jest Twoją prawdziwą mamą, ponieważ masz matkę w niebie daną Ci przez Chrystusa. I tą matką jest Maryja. I ona się o Ciebie troszczy, wylewa łzy nad Tobą, łzy z miłości, ponieważ tak bardzo Cię kocha, że nieustannie, nieustannie otacza Cię swoim płaszczem miłości i swoją ochroną. I skłania mnie do tego, do tych przemyśleń, pewna historia, która się przydarzyła jednej siostrze. My mniej więcej co półtora roku odwiedzamy nasze rodziny i jest jedna siostra, której rodzice zmarli. Więc jak przyszedł czas odwiedzin rodziców, odwiedzin domu rodzinnego, zamiast jechać do siostry, która jej została, pojechała razem ze swoją siostrą do Lourdes. I wydało mi się to coś tak pięknego, że w czasie odwiedzin urodziny nie pojechała do domu rodzinnego, ponieważ jej rodzice już nie żyją, ale pojechała do miejsca maryjnego, pojechała do domu Maryi i tam została przyjęta przez swoją mamę, ponieważ dla niej, dla każdego z nas właściwie, matką jest Maryja. I tak naprawdę niezależnie od tego, czy masz rodziców, czy już zmarli, czy może ich nie znasz, czy może sama jesteś mamą albo nią będziesz, pamiętaj o tym, że Maryja jest Twoją mamą, Twoją najważniejszą, najświętszą, najukochańszą mamą. I ona się o Ciebie troszczy. Troszczy się o Twoją mamę, troszczy się też o Twoje bycie matką, troszczy się o Twoje dzieci. I nigdy o Tobie nie zapomina, dlatego zawierzaj jej swoją drogę, zawierzaj jej każdy dzień, zbliżaj się do niej, jeśli jest Ci trudno zbliżyć się do Jezusa, zbliżaj się do niej, jeśli jest Ci trudno w relacjach rodzinnych, być może z Twoją mamą, z Twoimi dziećmi. Ona jest naszą pomocą we wszystkich sytuacjach.